Cześć, z tej strony Kamil z Devesol. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć o tym, jak influencerzy działający na Instagramie wspomagają swoją pracę. Przedstawię dziesięć narzędzi i automatyzacji, które są przez nich wykorzystywane. Przedstawię, jak działają te narzędzia i ich korzyści, które możemy osiągnąć, na przykład oszczędzając czas, zwiększając zaangażowanie obserwujących, czy też pomagają budować popularność profilu. Dodatkowo, jeżeli sprzedajesz materiały takie jak kursy online, e-booki, szkolenia, kilka z tych narzędzi również pomoże Ci zwiększyć sprzedaż. Zapraszam do części merytorycznej.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Devesol. Automatyzacja procesów biznesowych.
Pierwszą automatyzacją jest automatyczne wysyłanie wiadomości do osób, które skomentowały nasz post, relację lub rolkę. Automatyzacja taka działa przy użyciu narzędzia ManyChat. Dzięki integracji tego narzędzia z Instagramem możemy automatycznie wysyłać wiadomości do osób, które skomentowały odpowiednim słowem nasz post, relację lub rolkę. Automatyzacja ta często wykorzystywana jest, gdy dana osoba skomentowała nasz post, relację lub rolkę, a my chcemy tej osobie wysłać na przykład informację z rozwinięciem danego tematu, o którym mówimy, lub link do jakiejś strony internetowej, albo chociażby podziękowanie za ten komentarz. Przydaje się to często wtedy, gdy prowadzimy relację na żywo. W trakcie takiej relacji możemy powiedzieć: proszę skomentuj tą relację słowem szkolenie, a dostaniesz link z rozwinięciem tego tematu. W momencie, gdy dana osoba, dany obserwujący skomentuje nasz post, relację lub rolkę takim słowem, już po kilku sekundach otrzyma od nas automatyczną wiadomość. Wiadomość ta może być przez nas dowolnie spersonalizowana, zawierać określoną przez nas treść, linki, a nawet przycisk, po kliknięciu którego jesteśmy w stanie przekierować daną osobę do konkretnej strony internetowej. Narzędzie ManyChat i ta funkcja została stworzona w ten sposób, że obserwujący, który dostaje od nas wiadomość, nie jest w stanie wychwycić tego, że to zostało wysłane automatycznie, a nie przez nas. Dlatego funkcja ta jest niezwykle skuteczna i potrafi ogromnie zwiększyć sprzedaż w momencie, gdy dany link prowadzi do naszego landing page'a, na którym sprzedajemy kurs, szkolenie, e-booka czy cokolwiek innego. Ten przykład obrazuje, jak wiele czasu jesteśmy w stanie oszczędzić, mając setki tysięcy osób obserwujących na Instagramie, w momencie, gdy dziesiątki z nich komentują nasz post, relację lub rolkę.
W momencie, gdybyśmy chcieli wysłać do takiej osoby ręcznie wiadomość, zeszłoby nam bardzo dużo czasu. Takie narzędzie wysyła wiadomości do tych osób już w kilka sekund. Kolejna funkcjonalność. Automatyczne komentarze i odpowiedzi na komentarze. Automatyzacja tworzenia komentarzy pod postami w mediach społecznościowych to coraz bardziej popularna praktyka, mająca na celu zwiększenie dyskusji na określone tematy oraz zaangażowania odbiorców. Głównym celem automatyzacji komentarzy jest generowanie większej ilości reakcji na posty, co może wpływać na algorytmy mediów społecznościowych, promując dane treści na większą skalę i zwiększając liczbę wyświetleń oraz obserwujących. Automatyczne komentarze mogą być zaprogramowane tak, aby odpowiadać na pytania użytkowników, inicjować dyskusje na określone tematy lub po prostu dodawać treści zwiększające zaangażowanie. ManyChat, integrując się z Instagramem, umożliwia również automatyzację odpowiedzi na komentarze, co stanowi świetne rozwiązanie dla firm chcących oszczędzać czas i zasoby. Gdy użytkownik zostawia komentarz pod postem, natychmiast tworzona jest i wysyłana spersonalizowana odpowiedź. Dzięki temu interakcja z obserwatorami jest szybsza i bardziej efektywna, co sprawia, że klienci czują się ważni i docenieni. To nie tylko oszczędza mnóstwo czasu, ale też sprawia, że Twoi obserwatorzy czują się, jakby rozmawiali z Tobą, bo ich komentarze nie zostają bez odpowiedzi. Automatyzacja takich odpowiedzi to świetny sposób na utrzymanie aktywności na profilu i na budowanie zaangażowania, co może przekładać się na większe zainteresowanie Twoją marką i ostatecznie na zwiększenie sprzedaży. Trzeci przykład. Automatyczne odpowiedzi na wiadomości. Integracja ManyChat z Instagramem umożliwia automatyczne prowadzenie rozmów z użytkownikami za pośrednictwem chatbotów. Dzięki temu firmy mogą szybciej reagować na zapytania swoich klientów, co poprawia efektywność i jakość obsługi. To doskonałe narzędzie do realizacji kampanii marketingowych, które mogą bardziej zaangażować odbiorców. Dzięki ManyChat influencerzy mają możliwość personalizacji wiadomości, co pomaga w budowaniu lepszych relacji z klientami i zwiększa sprzedaż. Czwarty przykład. Automatyczne dodawanie osób do obserwujących, które obserwują wybrane przez nas konto. Jeśli chciałbyś pozyskać obserwatorów zainteresowanych ściśle określoną tematyką, którą się zajmujesz, możesz skorzystać z list obserwatorów osób zajmujących się podobnym tematem jak Ty. Istnieje rozwiązanie, które automatycznie zaobserwuje listę osób z wybranego przez Ciebie konta, pomagając Ci w zwiększeniu liczby followersów na Instagramie. Kolejnym przykładem jest wysyłanie wiadomości do określonej przez nas grupy osób na Instagramie. Na przykład wybieramy sobie jedno konto osoby, która najbardziej utożsamia się z naszym tematem, której konto jest najbardziej do nas podobne, która Zrzesza jak największą ilość fanów, do której my również chcemy dotrzeć. Wtedy ustawiając narzędzie na to, aby automatycznie wysyłało wiadomości do osób, jesteśmy w stanie osiągnąć wiele korzyści. Na przykład możemy zaprosić daną osobę do obserwowania również nas. Skoro dana osoba obserwuje profil podobny do naszego, to dlaczego miałaby nie zaobserwować również nas? Dodatkowo jesteśmy w stanie napisać bezpośrednio do danej osoby i zaproponować jej sprzedawany przez nas kurs, e-book, szkolenie, cokolwiek. Dzięki temu jesteśmy również w stanie bezpośrednio zwiększyć naszą sprzedaż. Kolejnym, już szóstym przykładem jest automatyczne usuwanie osób, które obserwujemy. To łączy się z poprzednią automatyzacją, która mówiła o tym, aby automatycznie dodawać nowe osoby do obserwujących. Łącząc te dwie automatyzacje, jesteśmy w stanie osiągać bardzo szybki wzrost ilości osób obserwujących, ponieważ najpierw dodajemy pewną grupę osób do obserwujących. Te osoby, widząc, że my je zaobserwowaliśmy, odwzajemniają się tym samym, czyli zaczynają obserwować nas. Następnie uruchamiając drugą automatyzację, czyli tą, aby usunąć dane osoby z obserwujących, jesteśmy w stanie oczyścić sobie nasz profil na przykład z tych osób, które nas nie obserwują lub ze wszystkich obserwujących, czyli po prostu usunąć wszystkich obserwujących. Dzięki tej automatyzacji możesz zaoszczędzić czas i utrzymać swoją listę obserwowanych bardziej zorganizowaną i ukierunkowaną na prawdziwych fanów oraz potencjalnych klientów. Nie musisz już przeszukiwać listy ręcznie. System wykona całą pracę za Ciebie, zapewniając, że obserwujesz tylko te konta, które są zaangażowane w Twoją działalność. To skuteczny sposób na zarządzanie Twoim profilem i poprawę jego efektywności i jakości. Siódmym przykładem jest wysyłanie automatycznych wiadomości do nowych followersów. Istnieje również możliwość wysyłania automatycznych wiadomości do każdej nowej osoby, która nas zaobserwowała. Dzięki tej funkcji możesz witać nowych obserwatorów i angażować ich od samego początku, co pomaga w budowaniu silnej i lojalnej społeczności. Automatyczne wiadomości mogą zawierać powitalne notatki, informacje o Twojej działalności, specjalne oferty, a nawet zaproszenia do interakcji, takie jak udział w konkursach czy komentowania postów. Ósma automatyzacja to przykład dla osób, które już coś sprzedają za pomocą swojego Instagrama. Mówimy tutaj o automatyzacji udzielania dostępów na przykład do kursu po jego zakupie. Sprzedaż kursów na Instagramie może być znacznie prostsza dzięki automatyzacji. Po zakupie kursu system automatycznie przydziela dostęp do materiałów edukacyjnych, eliminując potrzebę ręcznego zarządzania uczestnikami. Automatyzacja ułatwia także cały proces sprzedaży kursu od obsługi płatności poprzez wysyłanie potwierdzeń zakupu, aż po przypomnienia o nadchodzących lekcjach i certyfikatach ukończenia.
Dzięki temu możesz skupić się na tworzeniu i udoskonalaniu treści kursu, podczas gdy system zadba o sprawną i efektywną obsługę Twoich klientów. Dziewiąta automatyzacja również może być przydatna dla osób, które już coś sprzedają. W tym przypadku chodzi o e-booki, czyli automatyzacja wysyłania e-booków po ich zakupie. Możesz zarabiać nie tylko na kursach, ale także na sprzedaży e-booków, a automatyzacja sprawi, że ten proces będzie prostszy i bardziej efektywny. Wyobraź sobie, że po opublikowaniu e-booka na swojej stronie system automatycznie obsłuży za Ciebie całą sprzedaż. Jak to działa? Kiedy ktoś kupi Twój e-book, system automatycznie przetworzy płatność i wyśle zakupiony plik bezpośrednio na e-mail klienta. Nie musisz martwić się o ręczne wysyłanie plików czy śledzenie zamówień. Automatyzacja zadba o to, żeby klient dostał Twój e-book od razu po dokonaniu płatności. Dodatkowo możesz ustawić automatyczne wiadomości powitalne dla nowych klientów, przypomnienia o dodatkowych ofertach, a nawet zniżki na kolejne zakupy. Dzięki temu oszczędzisz czas, zwiększysz swoją sprzedaż i zbudujesz lepsze relacje z klientami. Wszystko bez konieczności ręcznego zarządzania każdym zamówieniem. Automatyzacja taka to idealne rozwiązanie, aby skupić się na tworzeniu treści i rozwijaniu Twojego biznesu, podczas gdy system zajmie się resztą. Dziesiąta automatyzacja może być przydatna dla osób, które już sprzedają jakieś treści, ale mają problem z porzuconymi koszykami. Wiele osób zapomina o finalizacji zakupu, co może prowadzić do utraty potencjalnych klientów. Dzięki automatyzacji możesz temu skutecznie zaradzić. Kiedy ktoś doda produkt, taki jak e-book lub kurs, do koszyka, ale nie sfinalizuje zakupu, system automatycznie wyśle mu przypomnienie o niedokończonej transakcji. Taka wiadomość może zawierać zachętę do dokończenia zakupu, na przykład dodatkowy rabat, informację o ograniczonej dostępności produktu lub przypomnienie o korzyściach związanych z jego posiadaniem. Dzięki temu rozwiązaniu możesz zwiększyć wskaźnik konwersji i odzyskać utracone sprzedaże. Automatyczne przypomnienia są skutecznym narzędziem, które pomagają klientom pamiętać o swoich zakupowych planach, a Tobie umożliwiają maksymalizację zysku bez dodatkowego wysiłku. To prosty sposób na poprawienie wyników sprzedaży i zapewnienie lepszej obsługi klienta, ponieważ pokazuje, że zależy Ci na ich satysfakcji i ułatwiasz im proces zakupowy. To były przykłady dziesięciu automatyzacji, które pomagają influencerom rozwijać ich biznes, ale na sam koniec mam jeszcze jedenastą nieplanowaną automatyzację, czyli automatyczne przypomnienia o webinarach. Dzięki automatycznym przypomnieniom o webinarach możesz przyciągnąć większą ilość widzów na swoje wydarzenia. System automatycznie wyśle przypomnienia o nadchodzących wydarzeniach zarówno przez S M S, jak i e-mail.
Dzięki temu Twoi obserwatorzy nie przegapią transmisji. Na koniec przedstawię kilka korzyści, które łączą wszystkie przedstawione wcześniej automatyzacje. Po pierwsze, oszczędność czasu. Automatyzacje eliminują potrzebę wykonywania powtarzalnych działań ręcznie, takich jak wysyłanie tych samych wiadomości e-mail do wielu odbiorców. Zamiast tego system automatycznie generuje i wysyła spersonalizowane wiadomości, oszczędzając czas i zwiększając efektywność. Kolejną korzyścią jest wzrost popularności. Dzięki kampaniom sprzedażowym, takim jak promocje e-booków i organizowanie webinarów, możesz skutecznie zwiększyć zasięg i rozpoznawalność swojego profilu, przyciągając nowych obserwatorów i klientów. Następnie zwiększenie zaangażowania obserwatorów. Automatyczne odpowiedzi i komentarze na wiadomości pomagają w utrzymaniu stałej interakcji z obserwatorami. To nie tylko pokazuje, że jesteś aktywny i zaangażowany, ale także buduje silniejsze relacje z Twoją społecznością, zwiększając ich lojalność i zainteresowanie Twoją marką. Jeśli chcesz zaoszczędzić czas i zwiększyć popularność swojego profilu na Instagramie, napisz do mnie. Oferujemy także inne automatyzacje, takie jak zarządzanie mediami społecznościowymi, automatyczne generowanie raportów, wystawianie faktur i wiele więcej. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, która automatyzacja z tego zestawienia jest najciekawsza według Ciebie. Aby nie przegapić kolejnych materiałów, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki i pozdrawiam.